Radio Plus. Sedno Sprawy.
A tym gościem jest Katarzyna Lubnauer, była przewodnicząca Nowoczesnej, posłanka cały czas Koalicji Obywatelskiej, wiceprzewodnicząca klubu oczywiście.
Dzień dobry, witam. Nawet wiceprzewodnicząca klubu.
Pani przewodnicząca, w takim razie podobno Koalicja Obywatelska ma zmiażdżyć polityczną konkurencję w wyborach prezydenckich. No tylko nie o sam wynik mi chodzi póki co, ale o liczbę kandydatów, bo aż czwórkę macie mieć przynajmniej. Tak się mówi, Platforma kandydata będzie miała na pewno, Nowoczesna, jak rozumiem, też się do tego przymierza.
Nie, znaczy, doprecyzujmy.
Zieloni mówią o tym, Inicjatywa Polska.
W przypadku Nowoczesnej decyzję podejmie Rada Krajowa, która jest w styczniu i ta Rada Krajowa może albo zadecydować o poparciu jakiegoś innego kandydata, wspólnego na przykład kandydata Koalicji Obywatelskiej, albo o wystawieniu własnego.
Ale przewodniczący nowy aż się pali, widać.
I nie mogę uprzedzać. Widać, że nie tylko on, to znaczy widać, że mamy w tej chwili wewnątrz partii bardzo wiele osób, które uważa, że powinniśmy mieć swojego odrębnego kandydata.
A pani zdaniem?
Szczególnie, że zawsze jest druga tura, która w sposób jasny potem już powoduje, że się koncentrujemy na jednym kandydacie opozycji, który musi wygrać z obecnym prezydentem Andrzejem Dudą.
To rozumiem, że pani zdaniem też ma to sens, tak?
Jest to do rozważenia. To wszystko zależy, jakiego będziemy mieli kandydata. Więc sens wystawienia swojego kandydata ma wtedy, kiedy jesteśmy w stanie przedstawić kogoś, kto ma szansę być atrakcyjny, który ma szansę poszerzyć grono wyborców partii.
To Adam Szłapka te kryteria wypełnia?
Dlatego zresztą myślę, że tak. Znaczy jest młodym człowiekiem, dosyć już myślę, że rozpoznawalnym ze względu na swoje jednak udział w mediach, działania dotychczasowe. Natomiast z drugiej strony mamy przecież grupę wyborców, którzy są mocno liberalni, to zarówno światopoglądowo i gospodarczo, i mogą szukać takiego kandydata. Natomiast ja bym nie chciała niczego przesądzać. To naprawdę będzie decyzja autonomiczna, Nowoczesnej, która zapadnie w styczniu. Oczywiście to jest tak, że my zdajemy sobie również sprawę, że być może ważne będzie wzmocnienie wspólnego kandydata Koalicji Obywatelskiej, być może ten sposób myślenia będzie dla nas ważniejszy nawet niż promowanie swojego.
Ale pani przewodnicząca, sam no, na razie koncepcja taka, czy ewentualność, że jeden klub parlamentarny ma czwórkę kandydatów na prezydenta, no to nie brzmi poważnie szczególnie.
Na razie nie ma, nie chcę nic mówić, ale na razie nie mamy ani jednego. W Platformie odbywają się prawybory, które się rozstrzygną dopiero w sobotę. My również jeszcze nie zdecydowaliśmy. Z tego co wiem, Inicjatywa Polska rozważa, ale też nie ma decyzji, też będzie podejmować w styczniu decyzję.
I Zieloni też mocno rozważają.
I tak samo Zieloni. W związku z tym nie uprzedzajmy faktów. Styczeń będzie dobrym momentem, żeby zobaczyć, jak ostatecznie uporządkuje się sytuacja związana z kandydatami Koalicji Obywatelskiej.
Ale to w końcu która opcja jest lepsza? Każdy swojego w pierwszej turze, czy wszyscy od razu już Koalicja Obywatelska z jednym kandydatem do pierwszej tury? Tak już sumując ten wątek.
Ja się akurat skłaniam do takiej decyzji, żebyśmy mieli wspólnego kandydata jako Koalicja Obywatelska. Tylko to widzi pan, trochę zależy od Platformy Obywatelskiej, na ile z jej strony jest otwarcie na to, żeby mieć potrzebę tego, żeby ich kandydat był jednocześnie kandydatem wspieranym przez innych koalicjantów. I zawsze największy podmiot ma największą odpowiedzialność w tej kwestii. I dla nas jest na przykład bardzo ważne, żeby pewne nasze postulaty programowe, które są dla nas ważne, również znalazły swoje odzwierciedlenie potem w razie czego w programie tego kandydata, którego zechcielibyśmy poprzeć. Na przykład takie jak związki partnerskie, które my składaliśmy ustawę, ale również rozwiązania dotyczące, nie wiem, handel w niedzielę, dotyczące rozwiązań dla przedsiębiorców.
Mhm.
Uważamy, że oczywiście wiemy, jaki jest zakres obowiązków prezydenta, ale ma też inicjatywę ustawodawczą. Prezydent też może tworzyć dobrą atmosferę do pewnych rozwiązań. Uważamy też, że bardzo ważne jest to, żebyśmy realnie jako opozycja zawalczyli o tą prezydenturę, dlatego że chyba nikt nie ma wątpliwości, że w tej chwili jednak PiS jest w pewnej defensywie. Jednak po Banasiu, jednak po tym, jak zmusili, albo może nie zmusili, bo chciał sam Andrzej Duda, bo chciał sam, dlatego że kiedyś nie przyjął ślubowania, przypomnę, od trzech prawidłowo wybranych sędziów, a teraz przyjął od Piotrowicza i Pawłowicz. To wszystko, no to nie jest takie pewne, dlatego że są wątpliwości co do wieku.
Prawidłowo wybranych jednak.
Oni przekroczyli oboje, mają 67 lat, czyli przekroczyli wiek, który musi wypełniać sędzia Sądu Najwyższego, żeby móc orzekać.
Okej, ale to już na inną dyskusję, temat już w ten temat nie wejdźmy.
A wiemy, że od sędziego Trybunału Konstytucyjnego wymaga się tych samych elementów. W związku z tym są opinie prawników, które mówią, że oni przekroczyli ten wiek, więc nie powinni zostać wybrani.
Ale do tego wątku prezydenckiego wracając, pani przewodnicząca, no rozumiem, że trochę do Platformy chyba możecie mieć pretensje o tyle, że to wszystko można było ustalić na wcześniejszym etapie, uzgodnić razem z koalicjantami, a nie Platforma sobie wybierze przewodniczącego, a wam pozostanie go poprzeć.
Nie, właśnie nie pozostaje nam poprzeć, też nie przewodniczącego, tylko chodzi panu kandydata na prezydenta, dlatego że właśnie mamy suwerenną decyzję i możemy zdecydować w styczniu, że wystawimy kogoś innego.
Tak, kandydata. No ale powiedziała pani, że lepiej byłoby poprzeć jednak.
Na tym nie, ja powiedziałam co innego, nie, że lepiej byłoby poprzeć, tylko powiedziałam, że w interesie państwa, w interesie tych wszystkich wyborców, którzy głosują na opozycję, jest to, żeby na końcu mieć jak najsilniejszego kandydata, który jest w stanie pokonać Andrzeja Dudę.
No, czy Adam Szłapka byłby w stanie, to już mogę wątpić.
Znaczy my patrzymy, ja patrzę też na rzeczywistość bardzo praktycznie i zdaję sobie sprawę, że do drugiej tury największe szanse ma przejść, oprócz Andrzeja Dudy, kandydat, który będzie zgłoszony przez czy Platformę Obywatelską, czy Koalicję Obywatelską.
Pani przewodnicząca, ustępując...
I ze względów finansowych, i ze względów na poparcie, które ma ta partia polityczna, i ze względu na sondaże, które widzimy.
Mhm. Jasne. Ustępując z funkcji przewodniczącej partii, mam wrażenie, że w trochę trudnej sytuacji pani postawiła Grzegorza Schetynę, bo mówiła pani podczas przemówienia, w którym żegnała się pani właśnie ze stanowiskiem, że od polityka wymaga się odpowiedzialności.
Ale ja w ogóle uważam, że polityka to jest odpowiedzialność.
Grzegorz Schetyna chyba też wyborów nie wygrał, prawda? Bo pani mówi o tym, że przegraliśmy wybory, odchodzę. No, co powinien zrobić Schetyna w tej sytuacji?
Dobrze, ale ja też podsumowywałam po pierwsze Te 2 lata uważałam, że zdecydowałam się w roku 2017, żeby kandydować na przewodniczącą. Postanowiłam być przewodniczącą na trudne czasy, czyli przeprowadzić partię przez 3 wybory. Dodatkowo mam takie poczucie, bo dla mnie zawsze w ogóle, jeśli chodzi o politykę, to odpowiedzialność jest jednym z najważniejszych słów, ale że to jest moja odpowiedzialność. Ja nie chcę wskazywać komuś, jak się ma zachowywać, ani nie chcę mówić, kto coś powinien zrobić lub nie, bo każdego sytuacja jest inna.
Nie, mówiła pani polityk.
Polityk, ale miałam na myśli swoją osobę i ja się zdecydowałam na to, żeby...
Mogłaby pani powiedzieć Katarzyna Lubnauer, jakby pani miała na myśli swoją osobę. Powiedziała pani, od polityka wymaga się odpowiedzialności.
Ale nie uważa pan, że od każdego polityka...
Przegrał, odchodzi. Przełożyłbym to na Grzegorza Schetynę.
Ale nie uważa pan, że od każdego polityka powinniśmy wymagać odpowiedzialności?
Jasne, też tak uważam, powinniśmy wymagać.
Zdecydowałam się tak, jak się zdecydowałam i każdy z nas w swojej odpowiedzialności i w swoim sumieniu podejmuje określone decyzje polityczne. Ja nigdy nie byłam specjalnie przywiązana do funkcji. Zawsze uważałam, że i funkcje w polityce, i w ogóle w życiu to jest kwestia realizacji określonych zadań. Przeprowadziłam Nowoczesną przez 3 wybory. Przez jedne z większymi sukcesami, jak przez samorządowe, przez inne z mniejszymi, jak na przykład do Parlamentu Europejskiego czy parlamentarne.
Parlamentarny.
Ale pozostaliśmy ugrupowaniem parlamentarnym. Powiem więcej, w zalewie ugrupowań, które obecnie mamy w Sejmie, nie jesteśmy tym najmniejszym, mamy 8 posłów, no i trzech senatorów, którzy są związani z naszym środowiskiem.
No bo tych ugrupowań jest niemal 20. Jakby państwo patrzyli na liczbę klubów, to one stanu partyjnego nie oddają.
17 dokładnie.
Jednak pani przewodnicząca, Najwyższa Izba Kontroli dzisiaj przedstawi wyniki kontroli właśnie dotyczącej więziennictwa i jednego z programów realizowanych przez Ministerstwo Sprawiedliwości. No ale w kolejce ponoć czekają kolejne sprawy, jak Krajowa Administracja Skarbowa czy Fundusz Sprawiedliwości, to też ten sam resort. Tak paradoksalnie może się okazać, że prezes Najwyższej Izby Kontroli skonfliktowany ze wszystkimi, z rządzącymi, z opozycją, wszyscy chcą jego odejścia. To może jest dopiero wtedy niezależny prezes.
No tak, tylko że wolałabym, żeby to nie był jednocześnie człowiek, co do którego oświadczeń majątkowych są duże wątpliwości. Człowiek, który jednak miał związki ze światem przestępczym, ponieważ ludzie, którzy wynajmowali od niego kamienice, no delikatnie mówiąc, należeli do tego półświatka. Gdzie są bardzo duże wątpliwości.
Ale nie widzi pan jakichś plusów w tej sytuacji? Bo tak z perspektywy naprawdę...
Znaczy, niestety psuje to państwo. To znaczy za moment prawdopodobnie panu Banasiowi w ramach retorsji, czy już ma odebrane dostęp do informacji niejawnych, co będzie kolejnym ruchem, który powoduje sparaliżowanie instytucji, jaką jest Najwyższa Izba Kontroli. Sparaliżowali już, PiS sparaliżował już Trybunał Konstytucyjny. Ja już nie mówię o tym, czy my oceniamy, czy on jest konstytucyjny, czy nie, tylko nawet jeżeli spojrzymy na liczbę spraw, albo jak posłuchamy pana Wyrembaka, który mówi, jak wygląda praca w Trybunale, jeśli chodzi o blokowanie jednych projektów, o wybieranie składów i tak dalej. W KNF-ie musiał się prezes podać do dymisji, bo były podejrzenia korupcyjne też z ich mianowania. To, co się dzieje w Izbie Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego mamy już opinię, że ona jest tak naprawdę nieistniejąca. KRS jest praktycznie, wiemy już, że jest wybrany niezgodnie z konstytucją, jest w tej chwili wyrok Sądu Najwyższego. W związku z tym mamy sytuację, w której krok po kroku są kolejne instytucje państwa paraliżowane i obawiam się, czy NIK z prezesem, który będzie na przykład pozbawiony dostępu do informacji niejawnych, może być jeszcze funkcjonujący.
Ale pani przewodnicząca, no tak strasznie wygląda zdaniem opozycji ta sytuacja w Najwyższej Izbie Kontroli, ale ja sprawdziłem dzisiaj kilka minut, czy naście albo 10 poświęciłem na znalezienie pani wypowiedzi z apelem o dymisję Krzysztofa Kwiatkowskiego jako prezesa NIK z zarzutami, z aktem oskarżenia. Niczego takiego nie znalazłem. Źle szukałem czy dobrze?
Po pierwsze, zwróćmy uwagę, zauważmy, że tak, pan Kwiatkowski nie był kandydatem, nie.
I tam nie było paraliżu, tam nie było dramatu.
Po pierwsze się wypowiadam akurat w przypadku Krzysztofa Kwiatkowskiego, ponieważ chodziło o to, kiedy on kandydował. Chodziło o to, że on nie kandydował z poparciem Koalicji Obywatelskiej, to chciałam bardzo jasno powiedzieć. Tam był inny kandydat Lewicy, który był wspierany przez to szerokie porozumienie.
Ale to teraz już mówimy o wyborach parlamentarnych do Senatu, ale chodzi mi o sam fakt, że był prezesem NIK.
Tak, to jest raz. Druga rzecz, w przypadku Krzysztofa Kwiatkowskiego, ja się wypowiadałam na ten temat, że uważam, że no, jeżeli są wątpliwości, to powinniśmy być bardzo dużą ostrożność wykazywać.
Ale to klub parlamentarny ma narzędzia pewne.
Ale właśnie, no to chciałam powiedzieć, że Platforma Obywatelska z PSL-em złożyły wniosek do Trybunału Stanu w zeszłej kadencji.
To nie chodzi o wypowiedzi, tylko
Nie wiem, czy pan wie.
to Ryszard Kalisz złożył wniosek do Trybunału Stanu.
Powiem więcej. No tak, ale był podpisany przez posłów Platformy Obywatelskiej i PSL-u. On się natychmiast zrzekł immunitetu. W tej chwili dopiero po tylu latach trafiła sprawa do sądu i sąd nie może dalej orzekać, dlatego że prokuratura odmawia udostępnienia pełnej taśmy z wypowiedziami, tymi, które są nagrane, które są głównym dowodem w śledztwie.
Ale teraz wzywacie do dymisji, PiS też wzywa, a tak naprawdę nie wiemy, co takiego twardego jest zarzucanego Marianowi Banasiowi.
Nie. I teraz niech pan zobaczy różnicę. PiS rządzi od 4 lat. I tak naprawdę dla mnie podstawową rzeczą jest to, że jeżeli jedynym dowodem praktycznie jest taśma, no to nie daje się wyrywków taśmy, tylko się mówi, no to popatrzmy całą taśmę. Bo może w następnym zdaniu on mówi, proszę państwa, a w ogóle to chciałam delikatnie powiedzieć, że nie ma żadnych możliwości, żeby pomóc temu, nie wiem, człowiekowi, który chce się ubiegać o stanowisko, jest otwarty konkurs. Nie wiemy tego. Nie wiemy, dlatego że mimo oczekiwania pana Kwiatkowskiego, żeby cała taśma została udostępniona, ta taśma nie jest udostępniona przez prokuraturę Zbigniewa Ziobry.
I na
Więc z całym szacunkiem mamy do czynienia z sytuacją, w której PiS tak naprawdę potrzebuje Kwiatkowskiego po to, żeby usprawiedliwiać Banasia.
tym wątku już naszą rozmowę kończymy. Była przewodnicząca Nowoczesnej, wiceprzewodnicząca klubu Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska Katarzyna Lubnauer.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia pani, państwu życzę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia i zobaczenia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.